Morawiecki na piwie z Mentzenem robił rzeczy. Robił rzeczy i o tym sobie zdecydowanie w tym filmie porozmawiamy, ale tak naprawdę nie tylko, bo to piwo z Mentzenem, na którym był Morawiecki, to co tam Morawiecki mówił, ale też to, co Jarosław Kaczyński mówił na takim swoim, prawda, przemówieniu Prawa i Sprawiedliwości. To wszystko są rzeczy, które wskazują na to, że PiS ma chyba nową strategię w związku z Konfederacją i po czasach przymilania się PiSu do Konfederacji, bo zdecydowanie były takie czasy, szczególnie w momencie kampanii prezydenckiej i wtedy, kiedy Nawrocki walczył o głosy w drugiej turze, chyba podejście się zmienia i chyba wydaje nam się, że rodzi się nowy plan w Prawie i Sprawiedliwości, który w pewien sposób jest wyrażany wprost, ale też są rzeczy, które no, pokazują, że być może stoi za nim trochę więcej niż może się wydawać, więc o tym w tym filmie sobie porozmawiamy, ale nie tylko, bo powiem sobie jeszcze krótko o tym, że prawda, rząd Donalda Tuska robi nowe otwarcie po raz nie wiemy już który, ale nowe otwarcie. Bez zbędnego przedłużania stawcie lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło. Wy będziecie widzieć nasze filmy. Lećmy do materiału. Zacznijmy od Morawieckiego na piwie z Mentzenem, prawda? No bo Mentzen ma tę swoją serię piw z Mentzenem, gdzie właśnie zaprasza gości. I ogólnie były problemy teraz z tymi gośćmi, ale Morawiecki teraz stwierdził, że okej, dobra, on idzie. No i poszedł, prawda? Poszedł na to wydarzenie. Rozmowa, która miała tam miejsce, była nawet, musimy przyznać, całkiem ciekawa. I co jest dla nas sporym zaskoczeniem, szczerze powiedziawszy, no Morawiecki całkiem mocno ją wygrał. Tak w sensie bardzo mocno, wiecie, no powiedzielibyśmy, że zownował Mentzena. W tym sensie, że wydawało się, że jakoś taki, wiecie, ma trochę luzu, tak zaskakująco jak na Morawieckiego. Wiecie, chodził sobie po scenie, tak przejął praktycznie całą tą scenę, wydawało się, że to, wiecie, on tam narzuca tempo. Ja odpowiadał często na pytania Mentzena, to jest inna sprawa dla jasności, ale jakby bardzo szedł tam ze swoim przekazem i wiecie, tym takim rzucaniem niesamowitej ilości cyfr, trzeba mu to oddać, że wszystko miał dane w głowie, które potrafił czasami, wiecie, tak ładnie obrócić, żeby było na jego, ale to już zostawmy, no jakby o to trochę chodzi w tego typu wystąpieniach. Miał dużo tych danych, jakby rzucał te rzeczy i faktycznie no ten spór z Mentzenem, biorąc pod uwagę, że dział się, wiecie, no, na nieprzyjaznym gruncie, to wydaje nam się, że poradził sobie w nim, no całkiem nieźle, bardzo dobrze. Chyba wyszedł z tego starcia zwycięsko, szczególnie, że wiecie, no na meczu na wyjeździe bramki liczymy podwójnie w tym wypadku, a nie da się ukryć, że tego typu spotkania z Mentzenem na piwie z Mentzenem są meczem na wyjeździe. Tego wszystkiego też trzeba zaznaczyć, że był bardzo taki konfrontacyjny względem Mentzena. Oczywiście tam w jakichś rzeczach się pozgadzali, ale co do zasady miał trochę inną narrację niż PiS jeszcze do niedawna tak naprawdę. I wiecie, na przykład bardziej bronił tych takich socjalnych rzeczy PiSu, nie? Wyszedł trochę z takiej narracji, nie powiedział tego wprost, ale to można było wyczuć z jego wypowiedzi, że dobra, nie wszystkie podatki zawsze są złe, co jakby jak na piwie z Mentzenem, tak, chodzi o Konfederację, to jest dosyć to taka, wiecie, rzecz do powiedzenia pewnie, która nie spodoba się tłumowi, wiadomo. Oczywiście nie powiedział tego tymi słowami, ale taki był trochę wydźwięk, kiedy mówił na przykład o podatku bankowym. Z bardzo dużych minusów trzeba powiedzieć, że ten wstęp, w którym po prostu mówił o tym, że Kaczyński to największy człowiek i jest sigmą polskiej polityki, to padło, że Kaczyński jest sigmą polskiej polityki.
Cały czas mając Polskę w sercu, walczył o to, żeby utrzymać suwerenność, żeby rozwój Polski był jak najszybszy. Powiem krótko, bo wiem, że takie spotkania jak te lubią krótkie formy. Jarosław Kaczyński jest sigmą polskiej polityki.
No jakby okej, w sensie my rozumiemy, że czasami trzeba się podlizać szefowi, <laughs> ale no naprawdę bez sensu. To była ta rzecz. No i oczywiście jakby pokazywanie, że przecież PiS i PO to nie jest jedno zło, że PO jest dużo gorsze, a PiS jest okej i PiS naprawdę walczy o dobro polskie, jakby Morawiecki, tak jak mówimy, miał dużo, wiecie, takich argumentów i bardzo o tym przekonywał. No i ogólnie, tak jak mówimy, wydaje nam się, że ze starcia wyszedł ogólnie zwycięsko. W tym rozumieniu, że wypadł dobrze. I zanim w ogóle przejdziemy dalej, bo to jest związane z szerszą rzeczą, którą PiS robi. I chcę tylko powiedzieć, że w sumie z jednej strony fajnie, że takie piwa z Mentzenem istnieją, bo to jest Ciekawa forma, kiedy politycy tak ze sobą rozmawiają w taki luźniejszy sposób przed tłumem i to nie jest też taka do końca debata, tylko właśnie taka bardziej jednak rozmowa. Ma to pewien sens i jakby podoba nam się nawet pewne założenie i konwencja tego wszystkiego do pewnego stopnia, ale szkoda jednak, że to nie jest, wiecie, na neutralnym gruncie, nie? Że to nie jest na neutralnym gruncie. Mentzen trochę przepytuje tego Morawieckiego, ma te swoje nagrania w tle, które jakby, wiecie, może sobie puszczać, więc może się przygotować pod to, żeby, no wiecie, jakieś takie nieładne zagrania robić przeciwnikowi, więc jakby rozumiemy też, pewnie byśmy z tego korzystali, gdybyśmy mieli taką okazję. Ta dynamika jest bez sensu trochę, też z kolei, wiecie, przez to, że Mentzen jest trochę gospodarzem tego, on na przykład mówi dużo mniej niż jego gość i tak dalej. Mamy wrażenie, że to by się dało dopracować i fajnie było, gdyby coś takiego istniało w faktycznie neutralnej formie, bo sama koncepcja tego, że politycy tak po prostu rozmawiają i się sobą kłócą przed tłumem, ma to jakiś taki vibe, w sensie byłoby to coś ciekawego w polskiej polityce, więc pod tym względem spoko, że to się dzieje, ale no mówimy na minus jest to, że no, jest to bardzo stronnicze, tak, no tłum jest, wiadomo, że wyborcami Konfederacji, Mentzen ma jakby, wiecie, przygotowanie tutaj takie techniczne, w sensie ten ekran za sobą, z którego puszcza filmy i w ogóle, to jest to mało równa walka. Chociaż z drugiej strony może przez to, że jest to równa walka, to Morawiecki wpadł tak dobrze, nie? No bo jak wszyscy mamy świadomość, że był w dużo trudniejszej sytuacji, to nawet wyjście na remis jakby jest trochę uznawane, że okej, no jeśli wyszedł na remis w takiej sytuacji, to de facto wygrał. To się wydarzyło, to było dosyć ciekawe. Polecam wam, żeby sobie przesłuchać tą rozmowę, bo powiedzmy, że była ciekawa. No może Morawiecki tam trochę kręcił, jak to Morawiecki, ale nie było tragedii. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz to Jarosław Kaczyński mówiący o rzeczach. Jarosław Kaczyński powiedział w ogóle, że wiecie, że chcą rzucić Glapińskiego, żeby wprowadzić euro w Polsce i tak dalej. Ciekawszą dużą rzeczą z naszej perspektywy jest to, że Jarosław Kaczyński zrobił bardzo bezpośredni wjazd w Konfederację i stwierdził w sumie, że oni muszą się przygotować na samodzielne zwycięstwo, oni muszą zrobić sami te 40% i Konfederacja to oni tak o tym patriotyzmie i w ogóle, a w ogóle rozważają koalicję z Tuskiem, to jakby sprawia, że to jest z definicji już antypolskie, no bo ktokolwiek by się chciał dogadywać z Tuskiem, jest antypolakiem. On powiedział, że jakby nie chce mówić brzydko, ale wiadomo, co można z takimi obietnicami zrobić, prawda? I ogólnie zrobił taką narrację, że Konfederacja nie jest naszym przyjacielem, Konfederacja jest naszym wrogiem. I w sumie to tak jakby dosyć bezpośrednio wybrzmiało. Zaczął mówić dużo o Mentzenie, przy czym, co ważne, nie wspominał praktycznie w ogóle o Bosaku. I jest to powiązane, mamy wrażenie, te wszystkie rzeczy. To wystąpienie Morawieckiego na piwie z Mentzenem, w którym był bardzo taki, no, konfrontacyjny. Ta wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego. Do tego wszystkiego mają chodzić plotki, przez palce je traktujemy, tak, bo są plotki, wiecie, z Sejmu i tak dalej, które mówią o tym, że no właśnie to jest pomysł PiSu, że jakby teraz prezydent będzie po prostu nawalał do przodu i będzie tam rozwalał koalicję obecnie rządzącą, a oni skupią się też na tym, żeby potencjalnie przejąć władzę i może na przykład rozbić Konfederację i ludzi od Bosaka wyciągnąć sobie do siebie, a Mentzena i tak dalej zostawić i po to jest grana ta rzecz. I co do zasady musimy wam powiedzieć, że my gdzieś widzimy ten scenariusz, to znaczy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że na ten moment po prostu gdzieś tam, wiecie, te relacje Bosakowo-PiS są jednak lepsze, dużo lepsze niż Mentzen-PiS i potencjalnie gdybyśmy mieli się na to stawiać i PiS faktycznie robi trochę bardziej znowu ten swój taki socjalny zwrot, to znaczy odchodzi trochę od tego, żeby być po prostu Konfederacją 2.0, a miał przez moment takie zakusy i to było widać i zaczął wracać na te swoje pozycje dalej oczywiście wolnorynkowe i tak dalej, ale z tą taką nutą socjaldemokratyczną powiedzmy, potencjalnie rządzenie z Mentzenem byłoby dramatem, nie? Nie oszukujmy się. Wszyscy teraz widzą, jak źle jest, kiedy macie niesterowny rząd, więc pewnie nikt nie chciałby się znaleźć w tej sytuacji. Biorąc to pod uwagę, prawdopodobnie rządzenie PiSu z narodowcami byłoby dużo prostsze i dużo bardziej spójne ideowo niż PiS rządzący z, no, między innymi libertarianinami, tak? W sensie powiedzmy tam mniej więcej jakby Upraszczamy to, nie? Zmierzamy do tego, że wydaje nam się, że całkiem sensownym pomysłem byłoby rozdzielenie tych dwóch podmiotów. Oczywiście nie wiemy, że to się stanie, do wyborów jeszcze długa droga, to pewnie by się stało po wyborach, czy też, nie wiem, Bosak by w ogóle chciał tak zaryzykować przejście do PiSu, no bo wiadomo, że Prawo i Sprawiedliwość czy Jarosław Kaczyński lubi też zjadać przystawki, w sensie to nie jest tylko kwestia Tuska. Byłoby to oczywiście ryzykowne i nie twierdzę, że to się wydarzy, ale wydaje nam się, że ten rozdźwięk faktycznie istnieje, bo też warto zaznaczyć, że PiS, kiedy faktycznie atakuje tą Konfederację, to bardzo skupia się na Mentzenie, nie? O Bosaku nie mówi nic. Z kolei jeśli chodzi o Konfederację, no to mam wrażenie, że jednak Mentzen jest dużo taki bardziej, wiecie, też nastawiony na walkę z PiS-em, a Bosak tak wiecie, no jak trzeba było gratulować tego, że prezydent wygrał, to w sumie pierwszy bieg gratulować, nie? Więc to jednak jest jakiś taki rozdźwięk, biorąc pod uwagę też, że Konfederacja no nie jest, wiecie, idealnie spójnym organizmem, tylko jednak są tam dosyć różne ideowo postacie, nie? No bo Bosak i Mentzen są jednak bardzo różne ideowo postacie. To wydaje się, że takie granie na może kiedyś potencjalnie w przyszłości rozbicie Konfederacji jest rzeczą, którą PiS może robić. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest po prostu taka, że PiS ewidentnie znowu czuje się pewnie i wiecie, zaczyna mieć ten vibe, że a wygramy znowu wybory sami. No może nie jest już aż tak bardzo skory znowu do tego, żeby wiecie, tak bardzo walczyć o to, żeby potencjalnie tego koalicjanta sobie stworzyć. Wiadomo, starają się bardziej niż starali się kiedyś, to trzeba <laughs> zaznaczyć, jakby cały czas to robią, ale jednak, kurczę, chyba ta sytuacja, która dzieje się obecnie z rządem, ta jego niesterowność, to, że widać, że on naprawdę, no, chyli się bardzo mocno ku jakiejś katastrofie, tak to nazwijmy. No prezydent, który po prostu te kije w szprychy to wkłada cały czas, znowu zawetował jakąś ustawę, nie? W sensie teraz już praktycznie cały czas tylko słyszymy, że prezydent znowu coś zawetował. To wszystko chyba sprawiło, że PiS naprawdę poczuł się mocny i poczuł się już, że wiecie, te wygrana wyborów, następnych wyborów to już jest praktycznie pewnik i teraz już nie trzeba się martwić konkretnie o przeciwników w rozumieniu o tą koalicję rządzącą, żeby ona przypadkiem nie wygrała wyborów, tylko bardziej trzeba się martwić o to i walczyć jak właśnie na tej opozycji, żeby zrobić jak największy wynik, najwięcej głosów. I być może wyszło z jakichś badań, czy też sami jakby wiecie, tak to przemyśleli, że jesteśmy w stanie rządzić samodzielnie, być może musimy trochę jednak bardziej oddalić się od Konfederacji, byliśmy z nimi za bardzo zbliżeni, teraz bardziej stawiamy na pokazywanie, patrzcie, no Mentzen chce na przykład płatnej służby zdrowia, nie? W sensie prywatnej służby zdrowia, to właśnie między innymi Kaczyński powiedział na tym swoim wystąpieniu, więc to jest bardzo ciekawa rzecz i Prawo i Sprawiedliwość faktycznie no, jest bardzo mocno w gazie obecnie i no chyba poczuli się i poczuli, że są mocni na tyle, że mogą też jakby faktycznie, wiecie, zaatakować tego Mentzena trochę w odpowiedzi, bo trzeba przyznać, że wiecie, Mentzen bardzo mocno atakował PiS praktycznie cały czas. PiS miał ten moment, kiedy trochę to ignorował właśnie z założeniem, kurczę, może będziemy musieli koalicję robić razem, może nie ma tutaj psuć krwi i tak dalej. Wydaje się, że PiS się z tego jakby wyleczył, to już jakby, nie wiem, nabrał odwagi i stwierdził, nie, musimy tutaj też walczyć z Mentzenem, bo to też są jakby potencjalnie nasi wyborcy, których możemy gdzieś tam odebrać. Jest to ciekawa sprawa, jesteśmy bardzo zainteresowani, jak to się skończy, będziemy to bardzo szczegółowo obserwować. Prawo i Sprawiedliwość próbujące może wytwarzać jakieś podziały w Konfederacji, może, wiecie, trochę naciskające na to, żeby pokazać Mentzena w złym świetle, a może zaraz się okaże, wiecie, Bosaka będą wychwalać czy coś takiego. To jest bardzo ciekawe, to jest bardzo ciekawe i daje bardzo dużo jakichś scenariuszy na przyszłość, szczególnie w kontekście tych przyszłych wyborów. No ale dobra, przejdźmy sobie do strony rządowej. Donald Tusk. Donald Tusk z wielkim pomysłem, wielkim pomysłem, jak naprawić sytuację swojego rządu, tak właśnie, żeby te wszystkie rzeczy, o których powiedzieliśmy przed chwilą, nie dopuścić do nich. Donald Tusk ogłasza nowe otwarcie. Jest to nowe otwarcie numer 5000, mamy wrażenie już w tym momencie, a to jest imponujące, bo Rząd rządzi 2 lata i cały czas, cały czas nowe otwarcie. No więc nowe otwarcie ma polegać na tym, że każde ministerstwo ma przygotować trzy takie główne rzeczy, którymi chce się zająć i on faktycznie będzie jakby, wiecie, weryfikował, wyciągał wnioski i będzie tak patrzył, czy oni na pewno to robią, co oni teraz zapowiedzą, że będą robić. Niesamowita sprawa. Berek dostał zadanie nadzorowania tego wszystkiego, to jest taka prawa ręka Tuska, często się o tym mówi, to jest minister bez teki. No i co? Czy jest to nowe otwarcie, którego można było się spodziewać? Nie, wydawało nam się, że na nowe otwarcie jednak zrobią coś może chociaż mocniejszego trochę, szczególnie, że przed chwilą też było nowe otwarcie w postaci, wiecie, tych zmian w ministerstwach, którego też nie było tak niesamowicie dużo, no ale pozmieniali się ministrowie. Była rekonstrukcja rządu, która miała być nowym otwarciem. Teraz jest to nowe otwarcie, że po prostu ministerstwa mają powiedzieć, czym będą się zajmować. Ja nie wiem, czy to jest do końca nowe otwarcie, nie? W sensie, że ministerstwa powiedzą, czym będą się zajmować i będą się tym zajmować. To brzmi jak dosyć standardowa sytuacja, w sensie nie wiem, co się zmienia za bardzo. Jest to zabawne, nie? Jest to zabawne, bo nie mam pojęcia, w jaki sposób adresuje ten największy problem obecnego rządu na tą chwilę, to znaczy to, że prezydent im wszystko wetuje. Znaczy, bo rozumiem, że nie za bardzo mogą na to odpowiedzieć w jakikolwiek sposób, ale czy powiedzenie, że teraz będziemy zapowiadać, czym się będziemy zajmować, coś zmieni w tej kwestii? W sensie, że nagle prezydent zacznie to podpisywać, bo zostało ogłoszone wcześniej przez ministerstwo, że się tym zajmują. Nagle te ministerstwa zaczną wypluwać z siebie niesamowicie lepsze rozwiązania prawne, bo ogłoszą to wcześniej. Jakby nie rozumiemy. Nie rozumiemy szczerze, co to ma zmienić i co to ma dać obecnej koalicji rządzącej, ale no jest to nowe otwarcie. Jest to nowe otwarcie. Mam wrażenie, że już nikt się tym nawet nie przejmuje, nie? W sensie chyba mało kto o tym mówi, czy pisze, że o, nowe otwarcie rządu Tuska. Wszyscy już chyba mają takie, nie, to jakby nie ma nawet sensu się nad tym zastanawiać czy zajmować. Co na dłuższą metę wydaje się być problemem rządu Donalda Tuska, że zaczyna być w momencie, w którym ludzie chyba zaczynają być po prostu zmęczeni tym rządem, nawet nie w rozumieniu zmęczeni, zirytowani, tylko zmęczeni w sensie, że ich to po prostu nie obchodzi. A jak wyborców całkowicie przestanie to obchodzić, no to bardzo ciężko jest wrócić do takiej sytuacji, bo nieważne, czego nie wymyślicie, już nikt nie zwróci na to uwagi. No i jest to problematyczne, nie mamy wrażenia, żeby ta nowe otwarcie coś zmieniło i dlatego wracamy do pierwszego punktu tego filmu. Jednak ciekawsze rzeczy dzieją się właśnie w tym momencie na opozycji, która ewidentnie też tak czuje i zaczyna walczyć o władzę. Jak to wszystko się skończy, no to wiecie, zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie nasz film. Naszym czego polecamy, naszego serdecznie polecamy, serdecznie dziękuję, naszym patronom, zachęcam, zerknijcie naszego patrona, to staramy się dla was. Cześć.